Okej, zaczynamy. Zaczynamy grę. Tu jest świnka, nie będziemy jej zabijać. Ale chromka. Ogólnie to jest domek, to jest mój domek. A przy moim domku, ale nie chcę. No, nieważne. Yy, o, tam były jeszcze dwa zombiaki. Tam jeden. Tak. Tu mam swój ogródek. Tu mam dynię, a tutaj zboże. Same. Tam są skrzynki w moim domku. Mur obronny. Wielki mur. Poszedł sobie gdzieś. Au. Nie, nie, bo przecież nie wolno. O coś. Dobra. Stachu. Villager Stachu. Tu mam mury obronne. Nie będę się patrzeć na, na tego Endermana czarnego, to tą postać nie zabije. Nie, po prostu nie. Te zwierzęta nie lubią, jak się na nie patrzy. Okej. Chodźcie, pokażę wam teraz, co się znajduje obok mojej wioski. Tutaj też jest jedno, jeszcze jedno wyjście. A tutaj jest taki stawik. Tamten villager miał, nie wie, jak stamtąd wrócić. Proszę bardzo, żeby nie wnikać w to. Też nie wiem, próbowałam go stamtąd wyciągnąć. Nie, nie chcę po prostu. Yy, tylko już w tamtej dziurze to było. Tak, no nie.
O, tu. Tu jest spawner, czyli taka jakby fabryka pająków. Tam się kręci. Zablokowałam to, to, bo tutaj <clears throat> się spawnują właśnie pająki. Stwarzają się pająki. Jak się postawi na tym pochodnie, to ponoć, ponoć się zablokuje. Wzięłam sobie, no i się zablokowało. To tu wzięłam sobie ze skrzynki i tyle. Tutaj zrobiłam. <clears throat> Tu góry, do góry można jeszcze wejść. O. Jest. Jestem tu u góry. Oj. Nie. O. Weszłam. <laughs> Dobra. O, jaki ładny konik. Ta wioska się fajnie, że znajduje na równinach, bo można tutaj dużo budynków zrobić. Możecie też wpisać w komentarzach, co chcecie, żebym zrobiła. Na przykład, tak jak pod tamtym pierwszym moim filmem, ktoś napisał, żeby pokazała jako swoją pieska albo kotka. No to dzisiaj w sumie mogłabym coś takiego zrobić, tylko że nie ma, nie ma rybek, ani rybki, ani, ani nawet pieska tu nie ma. Ale kotków tu jest dużo. Chodźmy teraz, pokażę wam mój domek. Dobra. My teraz... O, konik. Kolejny konik. Te drzwi mi się same zamykają, bo to są płytki naciskowe. Jak się nadepnie na płytkę naciskową, to drzwi się automatycznie otwierają. Jak się schodzi, no to jest na odwrót. To są skrzynki. Jedna jest wypełniona przedmiotami.
Tamtą salę wam zostawiam na koniec. To jest najfajniejsza sala. Tu jest moja sypialnia. Tu mam skrzynkę też wypełnioną itemami. Następny pokój tutaj to jest moja pracownia. Mam tutaj takie narzędzia jak na przykład kowadło czy stół do zaklinania. Też mam stojak na zbroję. O, trzymam teraz mój mieczyk. Ale oddaj mi tego mieczyka. No oddaj mi mieczyka. O. Też mam łazienkę. Chcecie zobaczyć fajny sposób na zalanie domu? Proszę bardzo. Robicie sobie prysznic. Robicie go o jedną kratkę, kratkę za dużo. I tadam! Oto, oto pomysł, jak zalać pół domu. Oj. No i teraz co? Guzik trzeba wyłączyć. I ostatnia sala końcowa. Ta sala końcowa to jest kino. Oczywiście nie będziemy tu nic oglądać, bo mi się tych wszystkich modów nie chce wgrywać. To jest zwykła wełna. No, no to tyle wam chciałam pokazać. Pa, do usłyszenia na następnym odcinku.